Czy wiesz, jak interpretować wyniki CRP swojego dziecka? Dzisiaj Ci o tym powiem, ponieważ to jest bardzo ważny temat. Najważniejsza informacja jest taka, że CRP jest świetną wskazówką, ale nigdy nie leczymy wyłącznie na podstawie tego testu. To jest tylko i wyłącznie drogowskaz, w którym kierunku mamy patrzeć, a nie wyrocznia. Jak interpretować CRP? Od 0 do 10 to najczęściej infekcja wirusowa albo początek infekcji i tak naprawdę jeszcze ten wskaźnik nie zdążył wzrosnąć. Od 10 do 40 tak naprawdę nic nie wiemy, ponieważ najczęściej jest to wirus, ale może być również to początek infekcji bakteryjnej. Liczą się objawy kliniczne, samopoczucie pacjenta, także tutaj jest takie na dwoje babka wróżyła. Od 40 do 100 mamy zdecydowanie podejrzenie już infekcji bakteryjnej. Musimy się przyglądać bacznie, ale oczywiście nadal leczymy objawy, a nie wyniki. Powyżej 100 już możemy zazwyczaj mówić o procesie bakteryjnym, ale oczywiście decyzję o włączeniu antybiotyku podejmuje lekarz na podstawie zbadania dziecka. Co najważniejsze, CRP rośnie z opóźnieniem 6 do 24 godzin, także wynik niski nie musi wcale oznaczać, że tej infekcji bakteryjnej nie ma. Jeśli chcesz wiedzieć, jak reagować, kiedy jechać do lekarza, a kiedy można spokojnie obserwować dziecko w domu, jak rozróżnić infekcję wirusową od bakteryjnej, koniecznie zajrzyj do zakładki sklep na mojej stronie i tam znajdziecie kurs, jak reagować na pierwsze objawy przeziębienia, gdzie właśnie o tym wszystkim opowiadam. Serdecznie zapraszam, bo to kopalnia wiedzy na ten temat, bardzo przydatna w tym sezonie infekcyjnym.